Dzisiaj będzie o pewności cie-, siebie, ale zacznę od takich e, po prostu bloków. Dzisiaj ciało, potem będzie umysł i też będzie dusza, moja ulubiona. <laughs> Dobra, to teraz tak, jeżeli chodzi o ciało, e, no to co? Tu oczywiście pewność siebie wynika stąd, że kurczę, kocham siebie, że naprawdę uwielbiam swoje ciało, niezależnie jak ono wygląda, ile ma zmarszczek, czy ile ma kilogramów tak naprawdę. Po prostu kocham swoje ciało. A skoro je kocham, no to tutaj już nie ma bata, tak? To e, po pierwsze, dbam o nie i odżywiam je. Po drugie, nie marudzę na siebie. Mówię naprawdę pięknie o swoim ciele. Wybieram po trzecie rzeczy, w których się dobrze czuję. Nie dlatego, że e, jestem niska i noszę obcasy, albo jestem jakaś i zakładam tamto, albo jestem jeszcze jakaś i noszę tamto. Nie. Wybieram to, co mnie naprawdę kręci i co po prostu sprawia, że czuję się w tym ciuchu fantastycznie. E, I możesz mieć przeróżne style, nie? Ale dlaczego by nie? Dlaczego by nie zakładać tego, co naprawdę lubisz? Kiedy masz to robić? <laughs> Tak naprawdę, jak nie teraz. E, no i oczywiście to, co istotne, to naprawdę wybieram dla siebie zdrowe rzeczy. I jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, to zacznij właśnie od tego. Zacznij od takich prostych rzeczy, od mówienia tego, co powiedziałam. To naprawdę już zmienia swo- twoją rzeczywistość. Jeżeli będziesz mówić, obserwować siebie uważnie i będziesz za tym podążać, no bo jeszcze trzeba to robić. Ale to będzie najprostsza transformacja po prostu, ever forever. I przywitaj się codziennie. Rano. Powiedz, cześć piękna, cześć kochana, cześć wspaniała. E, to samo powiedz do siebie wieczorem. Zachwyć się w lustrze, jak zajebiście wyglądasz. Po prostu spójrz na siebie w taki sposób. Naprawdę, każda z nas ma coś wyjątkowego w sobie. E, I e, bycie seksowną, bycie piękną wcale nie jest zależne od tego, jak wyglądasz, od tego, jak się w środku ze sobą czujesz. Hmm, hmm, hmm.